Dobra.
Znaczy ja nagrywam y, dwanaście minut i pięćdziesiąt.
No, y...
Y,
Hej, siemanko, ludziska, to teraz Sky dwieście dwadzieścia jeden ze mną. Znaczy ze mną jest A D K Adrian kropka P L. Ja robię drugą część.
I to jest część druga y, odcinku y, Sky'a, a mój y, odcinek jeszcze y, się, a mój odcinek nie będzie podzielony na części.
No ja dopiero co zacząłem nagrywać, bo
Ponieważ ja nie mam takiego limitu.
ja też nie mam limitu, tylko że no mi się coś zbagowało i nie byłem zarejestrowany.
No.
Bo ja mam pełną wersję.
Też.
A już się zarejestrowałem.
Bandicam.
Mhm.
Kurde. dwudziesty piąty poziom.
Polecamy Bandicama.
Ile to zajmie? Ile zajmie dwudziesty piąty poziom?
Ale co dwudziesty piąty poziom?
No, żeby zdobyć.
E, tam, tak jak ktoś się przyłoży i ciągle będzie karczmę co chwilę brał, to nie wiem.
A, to ja, wiesz, biorę cały... Ja po prostu, wiesz, biorę tak, że biorę coś na karczmie, włączam sobie filmik na YouTube, oczywiście nie, nie, nie na odcinku.
Albo ja...
Yy, I po prostu, wiesz...
<laughs> Czekasz.
No i czekam. I później wracam, y, włączam następną misję, czekam, a jak mi się skończy energia, to y, idę na wartę i, y, dziesięć, i maksymalną ilość czasu.
Na noc, nie?
No.
Ja też zawsze na noc wartę biorę.
No tak wiesz, jak ci się już skończy energia, nie chcesz grzybów wydawać na tą energię.
Ale... Ale na pierwszych levelach się nie opłaca iść na wartę.
No, mało się dostaje forsy.
No. Do później, tak na, dwu-, na dwudziestym dostajesz dopiero tak w miarę dużo kasy.
No. Hmm.
Tak chyba tam było, nie wiem, z trzydzieści złota czy coś takiego, nie wiem. Nie pamiętam.
Spoko. Wiesz co, ej, wiesz jak ym, wejść do takiego y, koła fortuny, tak jakby?
Dookoła fortuny?
No takiego, tak jakby.
E, nie wiem.
To zobaczysz na moim odcinku.
Okej.
Y, bo ja tu teraz kręcę tym kołem. I patrzę, co mi wyjdzie, co mi wyjdzie, co mi wyjdzie i... Jedna decha.
A gdzie ty tym kołem zakręciłeś?
Y, patrz, jak wejdziesz na przykład na y, arenę albo na zbrojownię i naciśniesz krzyżyk, czyli wróć, nie?
Aha.
To masz tam takie miasto takie, nie?
Aha.
Y, to, to patrz, to najeżdżasz na kartę i nie klikasz, tylko aparat fortuny, y, doktor coś tam.
A już widzę. Jak nie klikam?
Ja sobie tym kręcę.
Jak nie klikam?
A, chodzi tu.
No.
A dobra, to ja też skręcę.
Spoko. Ja już piąty raz y, robię.
O, o, o! Tak!
LOL! Ej, trzy złota i siedemdziesiąt y, y, srebra.
A, mi się kręci.
Spoko. A ja wpłacam y, cztery złota do gildii.
Ale się długo kręci.
I dobrze.
A to powinno trochę z...
cztery złota wpłaciłem do gildii, ej.
No. Fajnie.
Też coś wreszcie wpłać.
No dobrze, wpłacę, tylko niech mi coś się wylosuje w końcu.
Ej.
A, bo to trzeba kliknąć zakręć kołem, nieważne.
No. <laughs>
O!
Serio.
Jeden kamień. Próbuję jeszcze raz.
Ja też próbuję jeszcze raz.
Tuk! Tuk!
I...
Grzybek! Trzy grzyby wygrałem!
Trzy grzyby wygrałeś? O ja. A ja mam cztery złota, sześćdziesiąt sześć y, srebra i y, sześć desek.
Jeszcze raz. siedemdziesiąt dziewięć srebra! O Jezu!
Ej, mam łącznie, mam łącznie sześć desek. Czaisz? To jest bogactwo.
Nic nie dostałem, kurde. Ostatni raz kręcę kołem.
A ja już zakręciłem. Wiesz co, sprawdzę, ile razy już dzisiaj kręciłem.
Dobra. Bo ostatni raz kręcę.
Y, ja też. Nie, ja nie, tak naprawdę mam bardzo dużo.
Jest! Dwa złota, dwadzieścia sześć srebra, jest.
Jeden kamień.
Dobra, jeszcze raz. Ostatni raz, dwadzieścia i no, kończę.
Dwa kamienie.
Dobra, jedna decha może być i tyle.
Jeszcze ostatni. Znowu dwa kamienie.
Dobra, idę na twierdzę.
Wiesz co, mam sześć dech i y, pięć kamieni. A ty?
Mhm. Sobie zobaczę, co mogę najbliżej
Spoko.
zbudować. No, chyba najbliżej koszary chyba najbliżej.
Wiesz co, najpierw to...
Albo łuczni-, gildia łuczników.
Ale najpierw trzeba z- wybudować tą twierdzę, a do twierdzy trzeba sto złota i dwudziestego piątego poziomu.
No, ale to już szybko się robi, nie?
No, wystarczy tylko grać i grać i grać.
I grać, i grać, i grać.
Tak.
Co ja coś dostałem, ale nieważne.
Spoko.
A jak głupi jestem, nie?
E, no.
Taki głupi jestem, że nie wiem, co nawet zrobiłem. Nie, wiem, co zrobiłem, ale jestem głupi. Straciłem właśnie...
A co zrobiłeś?
Straciłem właśnie potę na... Mm,
Sprzedałeś?
nie, kupiłem potę yy, i nie zauważyłem, że już mam moxpot i yy, chciałem, żeby się napiła i nic mi nie dało i straciłem.
Wow. A Max Pot to jest trzy na raz.
Tak.
A ja już mam trzy na raz.
Ja po prostu biorę sobie zawsze tą potę, która jest.
Dobra, ja teraz do gildii nam wpłacę jedno złoto.
Spoko. Ja wiesz co, jak się weźmie myszkę poza to pole, co się nagrywa, to bardzo laguje. Myszkę.
No ja tam, nie tak bardzo.
No ale tak, wiesz, trochę. Płacisz do gildii?
Czekaj.
Po- Potrzebujemy y, dziewięć złota i będziemy mieli więcej punktów doświadczenia.
Wiem. A mamy zero, zero.
Jak to zero zero? Mamy mm, poziom drugi na skarbiec i poziom pierwszy na trener.
Mhm. Wydałem grzyba.
Na co?
No, do gildii.
Ej, ty już masz prawie poziom piąty.
No.
A ja już prawie siódmy. Tak około prawie.
Fajnie.
Wiem. Już nagrywamy dwadzieścia minut.
No, ja siedem.
Serio. Wiesz, co jest fajne w tej grze?
No.
Że wiesz, że to nie jest strzelanka, że można sobie odejść, pójść po picie yy, i nic się złego nie stanie.
No wiesz, chyba że ktoś cię zaatakuje, a później ci to w poczcie wyskoczy i będzie setny dwudziesty level na pierwszy, no to wiesz. <laughs>
No tak, no ale wiesz. To się i tak, i tak by stało.
Ale... No tak.
Wiesz co, ja y, idę y, po coś do picia. Za chwilę wrócę. Tylko jeszcze mi się skończy misja. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Misja. I mam fajny przedmiot.
Jaki?
Y, wcześniej miałem y, łachmany. Wcześniej miałem pancerz czternaście i y, zero wytrzymałości, a dostałem y, pancerz dwadzieścia i trzy wytrzymałości. Sprzedaję ten gorszy.
Aha.
Wiesz co, zostawię sobie, y, będę sobie te zostawiał przedmioty dopiero gdy będę y, miał y, możliwość, y, wiesz, żeby y, do toalety pójść.
A? I tak chyba zaraz kończymy odcinek.
No. Ja ulepszyłem trenera.
No możemy... Spoko. Możemy chyba nawet teraz skończyć, nie?
No. To y, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnym odcinku. Żegnają się z wami A D K Adrian kropka P L i
Sky dwa dwa jeden.
pa pa. Pożegnaj się.
A papa.